Popełniłem ten błąd. Poszedłem na studia. Ale od razu uprzedzam, ten odcinek nie będzie manifestem antystudenckim. Powiem o mojej perspektywie i dlaczego po raz drugi nie poszedłbym na studia i obrałbym zupełnie inną drogę w życiu. Podam Ci trzy konkretne argumenty, które przemawiają za moim stanowiskiem, a jednocześnie podam trzy kontrargumenty, które mówią o tym, dlaczego na studia warto iść. W skrócie, wyjdzie nam miszmasz, o który nikt nie pytał, ale każdy potrzebował. Powód numer 1. Nie chciałem pracować w zawodzie. Otóż ja poszedłem na psychologię i z wykształcenia jestem psychologiem. Wcześniej nie wiedziałem, czym konkretnie psychologia jest, bo słyszałem niektóre podgłoski, że emocje, że motywacja, że empatia, że terapia, że stres, że bardzo wiele różnych tematów związanych z człowiekiem i jego rozwojem. No ale kto by się spodziewał, że studia psychologiczne to w dużej części matematyka, to fizjologia, to genetyka. No, w sumie to ładnie akcentuję te wszystkie wyrazy, ale tych przedmiotów ścisłych i matematyki jest bardzo, bardzo dużo. Więc czemu się utarło, że to kierunek dla humanistów? No być może dlatego, że bardzo często właśnie jest na tego typu wydziałach, na wydziale humanistycznym lub też społecznym. No ale wracając do tego pierwszego powodu, nie chciałem pracować w zawodzie, więc poszedłem na ten kierunek, bo wydawał mi się ciekawy. Ale czy zaspokojenie mojej ciekawości było warte 5 lat? No raczej nie, przynajmniej tak sądzę z perspektywy czasu. Powód numer 2, straciłem 5 lat zawodowego życia. I ja wiem, wiem, za moment pojawią się głosy, które będą mówić o tym, że przecież w czasie studiów mogłem pracować. No mogłem, ale trochę nie miałem na to czasu, bo w tym momencie rozkręcałem jedną z pierwszych moich działalności, otóż byłem artystą scenicznym, a konkretnie iluzjonistą i robiłem wszystko, aby rozbudować moją skromną, acz bardzo płodną działalność. Dodatkowo w tym czasie rozkręcałem też inne kanały na YouTubie, które pozwoliły mi później wejść w marketing. W związku z tym na pewno ten czas nie był przeze mnie zmarnowany, no ale też wtedy nie pracowałem de facto jako marketer w zawodzie. Uczyłem się wielu rzeczy, podglądałem, to był świetny czas. No ale z całą pewnością w zawodzie nie pracowałem, no i te 5 lat stażu było po studiach wyraźnie odczuwalne. Tutaj taka mała gwiazdeczka. Studiowałem na kierunku dziennym i tak miałem znajomych, którzy podczas studiów pracowali w normalnej pracy. No ale ja nie miałem na to w tamtym momencie totalnie czasu, wierząc, że do końca życia będę iluzjonistą zawodowym i na tym właśnie się skupiłem, na rozwoju mojej pasji jako pracy i pracy jako pasji. No i powód numer 3. Poszedłem na studia, bo taka była po prostu moda. Z jednej strony czułem na sobie oddech moich kolegów i koleżanek, którzy na studia się wybierali i bardzo się z tego cieszyli, No była też oczywiście taka perspektywa, że rodzice wypychali mnie na studia, mówiąc, że bez studiów to przecież nie ma życia. Dzisiaj wiem, że ten pogląd no niekoniecznie jest zgodny z prawdą, albo jakbyśmy to ładnie dzisiaj powiedzieli, relevantny, no ale wtedy nie miałem argumentów w rękawie, aby tę tezę obronić. Wobec tego, spełniając taką moją społeczną powinność, no wybrałem studia z braku laku. Czy dzisiaj studia są narzucone z góry? Tego nie wiem, ale jestem przekonany, że w wielu domach, naprawdę wielu domach, rodzice wypychają dziecko, aby szło na studia, myśląc, że dzięki nim będą miały pracę. No i jasne, można iść na studia, jeśli chce się być psychologiem, jeśli chce się być prawnikiem, lekarzem, fizjoterapeutą, czyli mówimy tutaj o wszystkich zawodach reglamentowanych prawnie. Ale jest też przecież cała masa zawodów, do których studia są absolutnie niepotrzebne. No bo weźmy sobie takiego pierwszego z brzegu marketera. Czy potrzebuje studiów? Niekoniecznie. Powiem więcej. Spotykam się często z klientami, którzy są po studiach marketingowych. Ja totalnie nie jestem po studiach marketingowych, a mimo wszystko mówią mi, że na studiach nie nauczyli się tyle, ile im powiedziałem podczas godzinnej konsultacji. Czy to jest śmieszne? Trochę tak. Czy studia są bezsensowne? No nie do końca, bo na studiach poznajemy teorię. A teoria przecież jest ważna. Mówi się, że nie ma nic bardziej praktycznego niż dobra teoria. No i ja się z tym w 100% zgadzam. Ale tak jak wspomniałem na początku, no ja nie chciałem pracować w zawodzie. Ja po prostu szukałem drogi, doskonaliłem się, budowałem moje kolejne nogi biznesowe, a w sumie to biznesowe. No i tak doszedłem do miejsca, w którym jestem dzisiaj, więc z mojej perspektywy studia totalnie mi nie były potrzebne. Ale co jeśli ktoś na przykład nie ma jeszcze swojej drogi? Co jeśli ktoś nie wie, co chce robić, za 5 lat wychodzi z liceum lub technikum, no i rozgląda się dopiero za ścieżką kariery? No to wtedy studia są bardzo przydatne, zwłaszcza kiedy idziesz na kierunek, który cię naprawdę interesuje. I jest to powód numer jeden, dlaczego warto pójść na studia. Bo jeśli coś cię tak naprawdę interesuje, to idziesz na studia, tam poznajesz ludzi, którzy myślą w podobny sposób, dostajesz książki, które traktują o temacie, który cię interesuje, no i masz najszybszy dostęp do prawdopodobnie najlepszej wiedzy w danym temacie, w danej dziedzinie. Powód numer drugi jest taki, że warto iść na studia wtedy, kiedy chcesz mieć zawód reglamentowany. Czyli tak jak mówiłem wcześniej, chcesz być prawnikiem, chcesz być lekarzem, chcesz być psychologiem, do tego musisz mieć papiery. W związku z tym bez studiów się nie obejdzie. No i powód numer 3. Warto studiować, aby co? Aby poznawać nowych ludzi. I jest to z mojego punktu widzenia bardzo, ale to bardzo ważny punkt. Podczas studiów trzymałem się z kilkoma kolegami, mam zresztą z nimi kontakt do dzisiaj, no ale chodzi o to, że nie tylko zdobywamy znajomości takie na całe lata, bo nie to kompletnie mam na myśli, ale zdobywamy znajomości, które mogą nam zaprocentować w przyszłości. Na takiej zasadzie, że kiedy dzisiaj na przykład potrzebowałbym pomocy psychologa, pomocy specjalisty, No to mam co najmniej kilkanaście, a może nawet kilkadziesiąt fajnych kontaktów wśród moich znajomych, którzy są mi w stanie polecić dobrego specjalistę lub sami są w stanie zająć się konkretnym tematem. Poza tym, jeśli już mówimy o znajomościach, no to nie ma nic piękniejszego niż otaczanie się ludźmi, którzy mają dokładnie te same zainteresowania. Łapiemy z nimi wspólny język. No i to jest świetna szansa na poznanie kontaktów, które będziemy utrzymywać przez całe życie. Mamy trzy za, mamy trzy przeciw. Być może zastanawiasz się nad wyborem właśnie kierunku studiów psychologicznych. Jeśli tak, to odsyłam Cię do mojego filmu, w którym przeanalizowałem bardzo dokładnie ten kierunek. A jeśli masz jakiekolwiek inne pytanie, ale takie, które dotyczy studiów lub wyboru jakiejś ścieżki zawodowej, to napisz w komentarzu. Czekam tam i odpowiadam na każdą wiadomość.